Wciąż pamiętam tamten świat, świat 80. lat. Każdy chciał jak Limahl być, każdy słuchał Human League. Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. New Romantic w modzie był, z przodu długo, krótki tył. Kapitan Nemo, Papa Dance stanowili życia sens. Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Howard Jones i Nick Kershaw dawali najlepszy show. Tears for Fears czy OMD jeszcze w nocy mi się śni. Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz smak Smak 80. lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz smak hit?
You got me. Cold chill down my spine. No, no more tears. Show me a smile. Cold chill down my spine. No, no more tears. Give me a smile. Baby, baby, why can't we just stay together? Yeah.
Tu wam przerwę, ja mam MK w realu. Tak, mam MK w realu.
Why can't we just stay forever? Yeah. Deep inside, I know you need it.
Pierwsze polskie ciągniki wyjechały z zakładów mechanicznych Ursus w roku 1947. 15 sztuk w ciągu każdego tygodnia, montowane najprostszymi narzędziami. Dziś co 4,5 minuty zjeżdża z taśmy montażowej nowy ciągnik. 220 sztuk dziennie, ponad 1000 na tydzień. Te liczby są klamrą, która spina powojenną historię polskiego przemysłu ciągnikowego. Historię uwieńczoną w roku ubiegłym milionowym ciągnikiem. Razem z rozwojem fabryki rosło osiedle, w którym mieszka większość załogi. 40 lat temu było zaniedbaną wioską. Do zakładu chodziło się stąd na piechotę. Dziś miasto Ursus liczy 40 tysięcy mieszkańców. Po zakończeniu II wojny światowej zakłady leżały w gruzach. Trzeba było zwozić skradzione przez Niemców maszyny i urządzenia. Ambicje polskich konstruktorów sięgały wysoko. Uplasować się w światowej czołówce producentów ciągników. Temu celowi służyła ciągła rozbudowa zakładów i unowocześnianie konstrukcji. W roku 1967 polski ciągnik zostaje uznany za najlepszy w krajach demokracji ludowej. Wysokie noty otrzymuje także na rynkach zachodnich. Był to początek naszego eksportu do kilkudziesięciu krajów świata.
Dobra, ja się z wami żegnam, na razie wam się i cześć, do następnych odcinków.
Ważnym elementem rozwoju jest współpraca.
Pa, pa!